A jednak będzie śledztwo w sprawie swastyk na murach. Po interwencji prokuratora generalnego śledczy z Białegostoku uderzają się w piersi i przyznają do błędu. Dlaczego wcześniej uznali, że swastyka na polskich murach, w polskich realiach to hinduski symbol szczęścia? I dlaczego trzeba było uderzenia pięścią w stół, żeby poszli po rozum do głowy? Magdalena Gwóźdź.
Kreślący swastyki na murach przy ulicy Zagórnej w Białymstoku do wczoraj mogli spać spokojnie. Zdaniem śledczego z prokuratury Białystok Północ, znak, pod którym Trzecia Rzesza mordowała ludzi, to powszechny w Azji symbol szczęścia. Dlatego odmówił wszczęcia postępowania w tej sprawie.
To jest niedopuszczalna sytuacja, żeby taka decyzja została wydana, żeby w tak skandaliczny sposób uzasadniać sens i wymowę tak naprawdę dla wszystkich oczywistą symbolu nazistowskiego.
Białostocki prokurator w uzasadnieniu przytoczył fragment opisu z Wikipedii.
Obecnie w krajach Europy i obu Ameryk symbol ten kojarzony jest prawie wyłącznie z Adolfem Hitlerem i nazizmem, natomiast w Azji jest powszechnie stosowanym symbolem szczęścia i pomyślności.
Prokurator się ośmiesza.
Uważa Jacek Purski ze Stowarzyszenia Nigdy Więcej. Po II wojnie światowej swastyka ma tylko jedno znaczenie, mówi, szczególnie w kraju tak doświadczonym przez nazizm, jakim jest Polska.
My odnotowujemy to na tej zasadzie, że to jest incydent za Gdy pojawia się na murach miast, jest to propagowanie nazizmu, propagowanie rasizmu, propagowanie treści faszystowskich. I tylko i wyłącznie w ten sposób należy interpretować symbol swastyki.
Do takiego wniosku doszła też białostocka prokuratura i przyznała się do błędu.
Teza, że symbol swastyki niekoniecznie musi być kojarzony z ustrojem faszystowskim, jest w polskich realiach historycznych i społecznych zdecydowanie nieprawdziwa.
Historyk profesor Eugeniusz Król zgadza się, że co do skojarzeń wątpliwości nie ma i być nie może, choć mało kto wie, że symbol swastyki wywodzi się ze starożytnych Indii.
Hitler doszedł do wniosku, że będzie to symbol odpowiedni dla jego ruchu, ponieważ z jednej strony on symbolizował dyscyplinę, a z drugiej strony dają złudzenie ruchu. W związku z tym był to drugi element symboliczny, dynamizm.
Nie da się nie zauważyć, że w ostatnim czasie w Białymstoku coraz więcej jest takich zdarzeń. Pobicia obcokrajowców, malowanie rasistowskich symboli, akty wandalizmu i agresji. Dziś to również tu rozpoczął się proces pseudokibica, który opluł czarnoskórego piłkarza.
Białystok jest takim miejscem, gdzie dobrze widać to, co się dzieje w różnych miejscach w Polsce. W różnych miastach, między innymi ostatnio we Wrocławiu, również w Lublinie.
Coraz częściej słychać o grupach, o ugrupowaniach, które są powiązane ze skrajnie prawicową ideologią.
Nie można na to nie reagować, uważa dyrektor Teatru Trzy Rzecze i uruchamia portal Zamaluj Zło. To akcja usuwania faszystowskich symboli i rasistowskich haseł, ale także sprzeciw wobec decyzji, które dają ciche przyzwolenie na to, by takie symbole mogły pojawiać się w przestrzeni publicznej.
To było tak kuriozalne i tak skandaliczne. W mieście, w którym 1/3 mieszkańców straciła kogoś w czasie II wojny światowej, w mieście, które zostało tak doświadczone, domu, w którego mieszkańcy zostali zamordowani w getcie.
W Polsce symbol swastyki nigdy nie będzie kojarzył się ze szczęściem. Magdalena Gwóźdź, Panorama.